Kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Tak jak widzicie, ogarnęłam się przed chwilą i z racji tego, że ogarnęłam włosy, ogarnęłam siebie, to chciałam Wam pokazać moją pielęgnację włosów, moją pielęgnację twarzy poranną, taki codzienny makijaż, znaczy codzienny, on jest ogólnie cały czas taki sam, nawet na jakieś okazje i tak dalej, bo nic nie zmieniam, jedynie co to cienie. Ale Wam to wszystko dzisiaj pokażę, no bo i tak się ogarniam, tak chcę się malować, no to taka fajna okazja, żeby Wam to pokazać, bo obiecałam Wam w którymś vlogu, że Wam to pokażę. Moja fryzjerka powiedziała, że mimo wszystko moje włosy są w bardzo dobrej kondycji, więc no chyba warto pokazać Wam, czego używam, chociaż to też zależy od włosów. Moje włosy na to wychodzi, że są wytrzymałe. Ale tak, pierwsze co używam to szampon. Dwa razy. Myję dwa razy głowę. Czyli szampon z Isany do włosów farbowanych i tonowanych. No akurat tego używam, ale używałam wcześniej innych z Isany. Nie ma tu dla mnie żadnej różnicy. Następnie nakładam maskę i akurat teraz nakładam maskę z Crazy Hair arbuzową. Kończę jeszcze czekoladową, ale ogólnie używałam wcześniej z Isany, używałam z Garniera. Po prostu, żeby była jakakolwiek maska, nie musi być jakaś super droga. No i następnie ja serdecznie Wam polecam toner z Fanoli. Ona troszeczkę wysusza włosy, no ale dzięki produktowi, który Wam zaraz pokażę, mam wrażenie, że te włosy są miękkie. Po prostu one nie są suche, one się nie puszą, one są w kondycji takiej, powiem szczerze, że troszeczkę nawet lepszej niż wtedy, kiedy miałam brązowe włosy. Czyli wtedy nie używałam po prostu tego, tak wiadomo. Powinny być lepsze, ale używam szamponu właśnie fioletowego z Fanoli. Mam chyba tyle mi zostało, a ta butelka jeszcze jest z mojego poprzedniego blondu, który miałam przed ciążą, czyli przed brązowymi włosami. No i tą maskę nakładam na rękę, wlewam na maskę właśnie ten toner, mieszam palcem i po prostu wtedy nakładam. No i coś, to po prostu jest hitem dla mnie, czyli odżywka dla dzieci z Isany. Akurat używam tej. Mała tej używa, ja używam. Ta odżywka ułatwia rozczesywanie włosów. I to mam wrażenie, że ratuje właśnie moje czesanie. Bo po kąpieli zawsze mam troszeczkę skołtunują te włosy mimo wszystko. Mała używa tej odżywki, ja również i obie. Mogę też chyba w imieniu Aurorki powiedzieć, że polecamy tą właśnie odżywkę. Mała też używa szamponu z tej serii, ale on jest za delikatny jak na moje włosy. Moje włosy potrzebują silikonów. Moje włosy nie lubią naturalnych szamponów. Nigdy nie przepadały. Zawsze muszą być jakieś silikony. Po prostu maski, odżywki mogą być naturalne, ale Nie szampon. Po umyciu i lekkim wysuszeniu ręcznikiem nakładam odżywkę bez spłukiwania. Aktualnie kończę emolientową, czyli z Anwen Morella. Kończę ją, ona już na pewno na końcówce, ale potem będę używała humektantowej, czyli gruszka. Ale ona ma troszkę inną konsystencję i mimo wszystko wolę tą Morelę. Ta jest za bardzo wodnista, bym zauważyłam, więc tej więcej nie kupię. Wracam później do Morelli, ale no mam całe opakowanie, nówkę sztukę. Kolejny krok co do pielęgnacji włosów to jest olejek z Isany, ten popularny, zielony. Mam jeszcze jedno chyba opakowanie. Nie używałam różowego, ale też podobno jest spoko, bo Hania go używa. Ale no, mam ten i jeszcze jedno opakowanie tego zielonego, tylko że to jest wcześniejsza formuła. To są wcześniejsze opakowania przed chyba zmianą składu, coś w tym stylu, bo chyba teraz się coś zmieniło, że nie można go nakładać za dużo. Ja na swoje krótkie włosy biorę dwie pompki. No i kolejny krok to jest spray ułatwiający rozczesywanie, również dla dzieci. Kupiłam to dla małej, ale zawiera alkohol, więc ja tego używam. Na ten moment, dopóki tego nie skończę, nie pryskam tym małej włosów, no bo zawiera to alkohol, no już bez przesady, nie doczytałam, więc ja tego używam. Czy ułatwia rozczesywanie? Mam taki sam efekt jak po tej odżywce, więc ta odżywka robi robotę, a ten spray jest po prostu takim sprayem, no próbuję go zużyć po prostu. No i potem takie właśnie mokre włosy suszę i nakładam znowu ten olejek bez spłukiwania, ten zielony, żeby je wygładzić. To jest wszystko, co robię. Co do pielęgnacji twarzy, to też jest sprawa bardzo prosta i bardzo tania. Czyli z Isany, tak, właśnie taki krem myjący. Nie lubię żadnych pianek, nie pianek. Miałam wcześniej chyba z Garniera, no ale z Isana wypuściła tańszą wersję i nie widzę różnicy. Myję się buzię tak samo, taki sam zapach, więc jeżeli chcecie troszkę zaoszczędzić, no to Isana polecam. Następnie z Ziai mam tonik, tutaj ten z liści manuka, też go serdecznie polecam. No i wianek, krem do twarzy na dzień. Też serdecznie polecam, robi robotę. Jak będzie cieplej, będzie już to słońce tak częściej, to będę nakładała SPF, ale chcę kupić jakiś inny SPF, prawdopodobnie z Holika, bo aktualnie mam z Ziai, który mi się kończy, dosłownie no, dwa użycia i nie mam nic, ale no w przyszłości sobie na pewno kupię, na wakacje będę miała już jakiś SPF. No i tak, moja pielęgnacja włosów, moja pielęgnacja twarzy pokazana Wam. Piszcie, czy używacie czegoś. <laughs> Ta pielęgnacja jest dosyć prosta, ona nie jest jakaś złożona. Teraz suszę włosy i pokażę Wam mój makijaż codzienny, okolicznościowy, zwał jak zwał.
I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on.
I co do malowania, no to używam już nieraz, wam pokazywałam tego oto podkładu. Tu mam numerek 04, czyli taki naturalny beż. Taki jest mój odcień. No i nakładam go gąbeczką. Akurat tutaj mam z Blendit, ale już jest tak poniszczone. Nakładam tak szczerze niewielką ilość. O, tyle powinno wystarczyć na całą twarz.
I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up
Następnie nakładam ten korektor z Maybelline i tylko tak tu i trochę w kąciku oka. I to jest wszystko z korektorem.
together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get
Kolejnym krokiem jest puder. Ja akurat używam z Fit Me i pędzelek z Hebe F01, taki duży. I po prostu go tak wklepuję. Ogólnie co do makijażu, no to pamiętajcie, ja nie jestem profesjonalistką. Się maluję po prostu tak o dla siebie. Mogę tam jakieś błędy popełnić, ale mi jest tak dobrze, wygodnie i jakoś chyba źle tak nie wygląda. Puder nałożony, to teraz czas na brwi. I ja mam tutaj pomadę z Maybelline w kolorze Medium Brown, czyli 03 i jakiś taki pędzelek. Tutaj brudny już bardzo, muszę go ogarnąć. Niestety malowania już wam nie pokażę, bo muszę się zbliżyć. A wiecie, że jestem ślepa, ja siebie praktycznie tutaj nie widzę, więc zaraz zobaczycie jedną brew, jak zrobię. No i dobra, teraz macie dwie brwi. Niezrobiona, zrobiona. Ja tak szczerze tylko rysuję sobie tutaj ten łuk, no bo tak jak widzicie, jak on wygląda tutaj. No jest taki marny. Tutaj praktycznie nic nie robię, jedynie co, no to tak lekko łączę, robię takie przejście. Ta brew zawsze mi gorzej wychodzi niż ta. Teraz czas na konturowanie. Ja mam tutaj ten duży bronzer z Revolution Mega Bronzer 01. To idenko, ale go uwielbiam. Nakładam go w miarę obficie i odwracam pędzel w ten sposób, jakby to powiedzieć, coś takiego wychodzi i tak dosłownie tutaj mam kość policzkową, więc na tej kości ogarniam bronzer. Kiedyś robiłam go pod, tak tu. Teraz robię go wyżej i praktycznie na to jeszcze nakładam róż i rozświetlacz.
over you, and it's not Like I'm gonna hate you.
Kiedyś go też nakładałam dosłownie do ust. Teraz nakładam go tylko tutaj. Troszeczkę rozblondowywuję, coś w tym stylu. Przynajmniej się staram. Więc jest taka o różnica. Wychodzi mi to czasami, czasami nie. Nakładam też bronzer na czoło. Tu idę i troszeczkę na szyję. Nigdy nie wiem, jak mam żuchwę sobie konturować, więc jeżeli wiecie jak mniej więcej, no to możecie mi napisać. Trochę też tu nakładam, no i na nos. Teraz czas na róż. I znowu Revolution. Ten oto kolorek. Nie bójcie się tego koloru, bo troszeczkę go nałożycie i będzie ok. Ja tak jak mówię, nakładam go dosłownie na ten bronzer. O, w ten sposób. No i ogólnie twarz jest gotowa. To teraz czas na oczy. Ja używam tej paletki z Revolution Pro, bo ma tutaj takie ładne, neutralne kolory. I używam jednego pędzelka. Może ten delikatny. Tak na dobrą sprawę to twarz jest taka sama na okolicznościowe jakieś spotkania i tak dalej. Jedynie co, no to ogarniam makijaż oczu. On się tutaj zmienia, bo czasami mocniejszy, czasami lżejszy. Dzisiaj chcę troszeczkę lżejszy. No i teraz rozświetlacz. Najczęściej nakładam ten. Nakładam ten cień na policzki, na oczy i na nos. W ten sposób to wygląda. Nie wiem, czy ja to dobrze robię, ale nie chce mi się iść specjalnie po rozświetlacz. <laughs> Więc najczęściej używam tej jednej paletki. No i teraz oczy, czyli zalotka, jakaś tam schebę. No i ten tusz, który Wam pokazywałam z Miss Sporty. Widzę po moich włosach, że tu jest straszna duchota. Ja tu nie mam żadnego okna. Jest teraz strasznie gorąco. Ale nakładam jeszcze na usta to. Byle jakie błyszczyk. I to tak na dobrą sprawę cały makijaż. Widzicie? Dosyć prosty, więc ja wychodzę z tej sauny. Mam nadzieję, że Wam się ten po prostu wątek spodobał. No i zapraszam do oglądania dalszej części vloga. Wczoraj przyszła do mnie książka, którą zamówiłam na Vinted do szkoły, na zajęcia. Używamy tej oto książki, jakby kogoś to interesowało. No naprawdę jest tutaj wszystko. Pielęgnacja twarzy, ziołolecznictwo, kosmetyka naturalna, fajne, chirurgia plastyczna nawet, depilacja, tutaj cały, cały rozdział depilacji. No widać, że używana książka, no powiedzmy sobie szczerze, ale no wiecie, to ma być tylko na 2 lata, potem prawdopodobnie ją sprzedam albo zostawię sobie, żeby mieć taką praktyczną wiedzę tutaj. No ale wczoraj ją odebrałam i zapłaciłam za nią 30 zł. Na internecie chodzi za nówkę sztukę 70. A ja kupiłam ją na Vinted.
Przyszła paczka z SHEIN. Jeszcze druga nam idzie. Ten uchwyt, o którym wam mówiliśmy, no to jeszcze przyjdzie, pewnie po świętach. Nie zamówiłam żadnych ciuchów, tak jakby co. Kod na 15%. Dobra. Słuchaweczki. Zaraz otworzę. Mam to co dla ciebie. Nie wiem, co to jest, powiedz.
To do akwarium.
No do akwarium. Dwie rzeczy Bartek zamówił do akwarium. I to jest kolejne do akwarium.
Tak. To coś takiego, o.
A. Pasek. Proszę. Zaraz będziemy otwierać, sprawdzać. No i dwie obudowy na telefon zamówiłam sobie. Pierwsza to taka w truskaweczki. Mam nadzieję, że on ogólnie będzie pasować. A druga to jest taka zwykła, tylko tak jak wam mówiłam, chyba wam mówiłam, zgubiłam taką samą. Nie wiem, gdzie jest, mama mi ją gdzieś wcisła.
Albo wyrzuciła.
Albo wyrzuciła do kosza i wyrzuciła. O, i tu mamy takie dwie obudowy. Tu będzie światło. Teraz otwórzmy słuchawki. Zamówiłam sobie słuchawki bezprzewodowe na SHEIN, bo chciałam bezprzewodowe słuchawki. Okej. Dobra, nauszniki. Dosyć małe, nie wiem, czy nie będą mi wypadać. Mamy kabelek do ładowania. Stację do ładowania.
No i pudełko.
No i pudełko jednocześnie. A słuchawki wyglądają tak. Nie wiem tylko, czy to wejście nie będzie za małe. Ale tutaj się klika. Czyli właśnie pewnie, żeby zmienić głośność, może coś takiego. Nie, nie wyglądają źle, naprawdę. Właśnie tutaj mamy to wejście. No i właśnie stację do ładowania. Nie no, spoko. No i białe. Chciałam białe, żeby było klasyczne. Ale te obudowy są mega ładne. Zakładamy. Ja miałam od kupna tego telefonu taką zwykłą przezroczystą, która mi się strasznie nie podobała. Tutaj mamy magnesik. Załóżmy sobie tą. No. W końcu. Tylko tak, będę musiała to przetestować, bo poprzednie szkło się odchodziło. Tutaj nie wiemy, jak to będzie wyglądać, ale już wygląda spoko. Truskawki, dobra. Podoba mi się. W końcu będę miała jasny telefon, a nie czarny. Chociaż tam mam wrażenie, że odchodzi. Z jednej strony, nie wiem, co jest nie tak z tą. Zamówiłam sobie taki cieniutki paseczek ze sztuczną perełką właśnie do sukienek. On podobno ma być regulowany, tylko Nie wiem. A, tak, okej. I też chyba idzie czarny, nie? Nie pamiętam, co u ciebie wsadziłam. Czy nie wsadziłam też czarnego? Chodzi mi o coś takiego, żeby do sukienek po prostu była talia. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale na ten moment spoko. No jak za takie pieniądze. Powiem wam szczerze, że przetestowałam przez dobrą godzinę te słuchawki i naprawdę fajnie słychać. Natomiast jedna słuchawka jest troszeczkę słabsza od drugiej. Prawa jest słabsza, ale nie przeszkadza mi to zbytnio. Jak się zakłada dwie, to się wyrównuje, a zazwyczaj jak noszę jedną, to tylko tutaj. Ale naprawdę. Teraz no ta się ładuje, ta jest naładowana, jak trzeba naładować, no to się świeci na czerwono. Nie, po prostu super. I to jest taki, jakby to powiedzieć, przenośna ładowarka, coś w tym stylu. Oczywiście to pudełeczko też się rozładowywuje, dlatego mamy kabelek, żeby do USB podłączyć, ale możemy to wrzucić, jeżeli pudełeczko jest naładowane, a potem normalnie mieć słuchawki, więc naprawdę serdecznie polecam. Ogólnie bez żadnych przecen, bez niczego, kosztowało to 22 zł i są różne kolory, tam czarny, chyba jasno-różowy i tak dalej.
It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line.